Pan Grzegorz Braun, bardzo proszę.
Trzeba uwolnić polską gospodarkę, polską przedsiębiorczość i tych, którzy dają pracę innym, i tym, którzy jej poszukują. PIT, CIT do likwidacji ZUS, do wygaszenia. Dawne zobowiązania muszą być wypełnione, ale nie należy zaciągać nowych, nie należy wciągać polskiej przedsiębiorczej młodzieży do piramidy finansowej. Trzeba deregulować, dywersyfikować, decentralizować po to, żeby Polska odżyła, żeby polska przedsiębiorczość wydobyła się spod tych hałd biurokratycznego ucisku, podatkowego ucisku. Proponowane rozwiązanie brzmi w teorii interesująco, ale to za wolno. W tym tempie uwolnimy się może za 200-300 lat, kiedy Polski już nie będzie. A zatem trzeba nam ustawy wilczka, czy może wilka. Po prostu co nie jest zabronione, jest dozwolone. Polaków nie trzeba uczyć pracować, nie trzeba zachęcać do pracy. Sami to robią, jeśli widzą sens działania. Trzeba demonopolizować, deregulować. Chciałbym dokładnie tak jak prezydent Donald Trump móc jednym podpisem wyrzucić do kosza to całe WHO z piekła rodem, dyrektywy, które zdrowia nie przynoszą, a przynoszą szereg zagrożeń. Wiek średni prognozowany Polaków został przecież skrócony znacznie o ponad 2 lata pod pretekstem walki z pandemią. Zadający pytanie wspomniał o tragedii w Krakowie, powinien też chyba wspomnieć o zbrodni w Oleśnicy. To jest oblicze tej medycyny NFZ, medycyny monopolu ministerialnego, izb lekarskich, które zajmują się prześladowaniem dobrych, uczciwych lekarzy. Każdemu powinno zależeć na tym, żeby kiedy przyjdzie taka chwila, że staniemy się bezbronni, żeby nie pochylała się nad nami raczej pani doktor Gizela Mengele i jej podobni, ale jacyś normalni ludzie, którzy chcą ratować i przywracać do przytomności.
Zadaje pytanie w temacie rozwoju Polski pan Grzegorz Braun.
I nie może być to pytanie ani do pana marszałka Szymona Hołowni, ani do pani profesor Joanny Senyszyn. Bardzo proszę.
Panie pośle Marku, nie będzie żadnego rozwoju Polski, jeżeli nas zamorduje rotacyjny marszałek jeden czy drugi z premierem Donaldem Oskarem Tuskiem i nie daj Boże prezydentem Trzaskowskim Planeta płonie, Zielonym Ładem. Nie będzie mowy o rozwoju. 6 lat temu tworzyliśmy wspólnie o tej porze roku Konfederację. Czy nie pora ten dobry projekt wskrzesić, reaktywować i ten manewr powtórzyć po to, żeby wariaci, zdrajcy i koniunkturaliści nie dochodzili do władzy?
Kto wie, kto wie. Panie pośle, zobaczymy. To wszystko przed nami. Natomiast sporo jest prawdy w tym, co pan powiedział, ponieważ ja podobnie czuję, że Polska skręca nie tam, gdzie trzeba, nie tam, gdzie jej naturalne miejsce. Nie wykorzystujemy tego faktu, że mamy zdolny naród, nie wykorzystujemy tego faktu, że mamy zdolnych ludzi, ambitnych ludzi, ludzi, którzy potrafią być liderami na całym świecie, tylko nie tu. I jak się tak zastanowić nad tym głębiej, to pytanie brzmi, kto nam nogi podcina, kto nam podcina skrzydła, kto nam zawsze co kilkadziesiąt lat, proszę państwa, łeb ukręca, jak tylko Polska staje na nogi. Kto? Oto na to pytanie odpowiada historia. Za każdym razem są to nasi przyjaciele z zachodu bądź ze wschodu. I musimy być silni, mądrzy, a szczególnie historią. Dlatego też, szanowny panie pośle, bardzo sobie cenię współpracę z panem, gdyż dla mnie prawda jest najważniejsza, jeżeli chodzi o Polskę.
Wzajem, wzajem, no ale wykręca się pan poseł od odpowiedzi o możliwości współpracy. Gdyby odpowiedź była pozytywna, no to wtedy zapytałbym dalej, jak to zrobić, żeby nie wpaść z deszczu pod rynnę, żeby nie leczyć dżumy cholerą i żeby doprowadzić do realnej zmiany na polskiej scenie politycznej, tak żeby nas nie posłali na cudzą wojnę, nie dopakowali uchodźcami nachodźcami, żeby nas nie mordowali Zielonym Ładem i żeby żydowskie roszczenia mogły być odrzucone.
Czas na swobodną wypowiedź. Półtorej minuty. Pan Grzegorz Braun, bardzo proszę.
Pośmiali się, pożartowali, a nasze państwo zanika, szanowni państwo. Zanika Polska. To już nie niepodległe państwo, to land eurokołchozowy. To jakiś Ukropol, Ukropolin, jakaś republika eurosowiecka, za chwilę może sowiecka na powrót, jeśli wielcy tego świata po raz kolejny dogadają się ponad naszymi głowami. Trzeba odzyskać niepodległość, trzeba uwolnić polską przedsiębiorczość, trzeba znormalizować stosunki z wszystkimi naszymi sąsiadami, z każdym na inny sposób. 18 maja możemy uchwycić mocny przyczółek niepodległości w urzędzie prezydenckim. Ale żeby to się stało, szanowni państwo, no, trzeba zdobyć się na tę śmiałość, tę odwagę, którą mieli nasi przodkowie.
Gdyby 100 lat temu i trochę były sondaże, nie odzyskalibyśmy niepodległości i nie odparlibyśmy nawały bolszewickiej, bo sondaże przemawiałyby przeciwko temu. Więc, szanowni państwo, odwagi, śmiałości, odzyskajmy niepodległość po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo, zwłaszcza najmniejszym i najsłabszym.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
A teraz